Wszystkim bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim za waszą wiarę, za wierność swojemu powołaniu i trwanie przy Bogu i Jego Kościele. Dziękuję za zorganizowanie i przeprowadzenie tegorocznych dożynek parafialnych. Jestem pod wielkim wrażeniem tego wszystkiego, co tutaj przeżyłem, razem z wami oczywiście. Tym bardziej, że przeżywam je po raz pierwszy. Wśród żołnierzy takich uroczystości tego typu nie było, ale też dziękowaliśmy, ale nie tak. Dziękuję gospodarzom naszej gminy, jak również i naszym współparafianom za zorganizowanie się. Myślę, że to też jest owoc mojego poprzednika, który was tutaj bardzo dobrze się wami opiekował, troszczył się o was, zachęcał was i to też jest jego owoc. Ja tu tylko zbieram jak miód z ula. Słowa uznania kieruję pod adresem parafian tworzącym wspólnotę poszczególnych sołectw za to, co żeście przynieśli i zaprezentowali. Dziękuję za stworzenie dekoracji w kościele naszemu katechecie i szafarzowi w jednej osobie, panu Jackowi. Wspaniałe, przypomina to naszym pradziadkom, jak to kiedyś było. Wczoraj wpadł pomysł, żeby tu jakiś nowoczesny kombajn wprowadzić, ale było to nierealne. Chociaż jak człowiek chce, wszystko może zrobić, ale szkoda tych murów. Kosztowało nas to dużo wysiłku. Dziękuję panie Jacku i dziękuję również panu kościelnemu, panu organiście za pomoc. No i przede wszystkim księdzu Jarkowi, który koordynował te wszystkie tutaj prace. Zapłać serdecznie. Wszystkim tym, którzy przygotowali liturgię mszy świętej, ministrantom i wam wszystkim za to, że jesteście i tworzycie tę naszą wspólnotę parafialną. Wszystkim rolnikom i wspierających pracę na roli za trud. Niech wszystkich Bóg wam błogosławi. A teraz przyjmijcie Boże błogosławieństwo.